Jeśli oglądasz ten kanał od dłuższego czasu, zapewne wiesz, że bardzo lubię duży sprzęt. <laughs> Jakby to nie brzmiało, chodzi oczywiście o kamery. Uwielbiam stare, wielkie kamery, uwielbiam wielkie obiektywy, uwielbiam wszystko, co jakby kręci się wokół filmowania i fotografii, a im większy sprzęt, tym lepiej. Jest to dla mnie coś, co sprawia mi wielką przyjemność i pomaga mi w codziennej pracy, utrzymując filmy, które tworzę dla klientów i tutaj na YouTubie na wysokim poziomie, ponieważ mam dostęp do dużej ilości sprzętu, która po prostu ułatwia mi życie na co dzień. Ale co, kiedy tak wielki sprzęt, jak ten na przykład ogromny aparat, jest stary oczywiście, ale nie o tym dzisiaj mowa, co wtedy, kiedy ten sprzęt nie zdaje egzaminu i potrzebujemy czegoś mniejszego? Wtedy odpowiedzią będzie coś, co otrzymałem od firmy Lexar, mianowicie zawartość tej małej saszetki. Jest to kompletny zestaw sprzętu potrzebny do stworzenia czegoś całkiem innego niż zazwyczaj widzicie u mnie na kanale, ale jednocześnie czegoś, co pomaga w codziennej pracy tak mi, jak i wielu osobom, które lubią filmować używając telefonu. A więc dlaczego sam telefon nie wystarczy do filmowania? Jest tutaj kilka rzeczy, których nam brakuje w takich telefonach, mianowicie e, powiedzmy mikrofon, zapasowa bateria, ilość miejsca przede wszystkim e, i oczywiście poręczność użytkowania. A więc ten malutki zestaw, który zaraz Ci pokażę, można użyć na kilka sposobów, bardzo interesujących sposobów, ponieważ pozwalają nam na e, jakby rozwijanie się w trakcie pracy, czy rozwijanie swoich umiejętności i możliwości w trakcie pracy z telefonem. Zacznijmy od tego, co jest wewnątrz. No oczywiście mamy instrukcję obsługi, która jest, powiem szczerze, przydatna, dlatego że za pierwszym razem, kiedy użyłem tego urządzenia, troszkę się pogubiłem w tym, co gdzie się podłącza, ponieważ jest wiele możliwości ustawienia wszystkiego i podpięcia wszystkiego w takich miejscach, gdzie nam na-, najbardziej pasuje, ale jest też jakby preferowana kombinacja tego sprzętu. Więc po, po naszym manualu czy po instrukcji obsługi mamy tutaj gwiazdę tego show, powiedzmy, czyli dysk i hub tak zwany. Te dwie małe rzeczy to są, to jest połączenie właściwie dwóch głównych części tego zestawu. I teraz dlaczego dwóch? Ponieważ pierwszy sposób użytkowania tego sprzętu to podłączenie tego dysku, ponieważ to jest dysk S S D, bardzo malutki dysk S S D, do samego telefonu, bezpośrednio do telefonu właśnie w ten sposób. Jest to bardzo niewielkie urządzenie, a daje mi przynajmniej w tym wypadku dwa terabajty miejsca dodatkowego do nagrywania. I teraz ten sprzęt jest stworzony niejako do współpracy z iPhone'ami, ale oczywiście działa z każdym innym telefonem. Dlaczego właśnie iPhone?
Ponieważ Apple używa swojego własnego kodowania zwanego ProRes RAW, który pozwala na zapis filmu z telefonu właśnie od Apple'a w bardzo wysokiej jakości, bez kompresji czy z bardzo małą kompresją, i do tego potrzebujemy właśnie więcej miejsca na dysku, gdzie się przydaje właśnie tutaj nasz dysk Lexar. To jest oczywiście coś, z czego skorzystasz, jeśli używasz iPhone'a, ale to nie znaczy, że nie możesz użyć tego urządzenia z innym telefonem. Pierwszy, najłatwiejszy sposób użytkowania to po prostu podpięcie tego dysku do telefonu, co pozwala na ciągłe nagrywanie na niego właśnie przez bardzo, bardzo długi czas. Jak wiecie, telefony zazwyczaj nie mają ograniczenia długości klipu, więc nie jest to problem, ale ilość miejsca na, na, na dysku czy na, na karcie S D w telefonach, czy na ich wbudowanej pamięci jest ograniczone i często mamy tam bardzo dużo zdjęć, innych filmów, jest dużo danych czy aplikacji, które po prostu potrzebują tego miejsca, które nam jest w tym wypadku potrzebne do filmowania. Więc taki dysk daje nam zewnętrzną możliwość właśnie podłączenia, bardzo łatwego podłączenia dodatkowego miejsca czy dysku na nagranie tego filmu i oczywiście przez fakt, że jest to U S B C, możemy go bezpośrednio podłączyć z powrotem do komputera i bardzo szybko zgrać bez konieczności podłączania telefonu, ale to nie jest jedyna rzecz, którą możemy sobie zrobić, ponieważ odłączając go od telefonu możemy podłączyć do, do niego, czy właśnie ten dysk do huba. Czy to jest hub, który pozwala na rozdzielenie tego sygnału U S B, czy tego portu U S B na jeden, dwa, trzy, cztery porty. Jest, jest tego dość dużo i teraz trzeba to wytłumaczyć troszeczkę w formie użytkowania. Dlaczego potrzebujemy aż tyle portów? Mianowicie, jeden z portów jest użyty do tego, żeby podłączyć do telefonu nasz cały zestaw. Jest to oczywiście, tak jak mówiłem, hub i dysk. Rozwiązanie tu jest bardzo ciekawe, zastosowane, ponieważ mamy taki mały adapter U S B, U S B C dokładnie, gdzie mamy male to male, wychodzi nam z telefonu U S B i mamy przekierowane na tył tego aparatu, czy telefonu raczej, i możemy tutaj sobie podpiąć ten właśnie hub dzięki jednemu z portów U S B. Ale dalej mamy trzy pozostałe porty. Drugi port jest użyty do podłączenia właśnie dysku. W tym wypadku to jest dwa terabajty u mnie. Jest tutaj specjalne na to miejsce, więc możemy od spodu sobie ładnie podłączyć i całość się bardzo mocno trzyma telefonu, nie odpadnie ruszając nim na wszystkie strony. Można potestować dość, dość mocno. Mi nawet upadł ze dwa razy i też nic się kompletnie z nim nie stało. Dodatkowo mamy jeszcze dwa porty, które możemy użyć i port u spodu możemy tutaj poprowadzić kabel do podłączenia ładowarki lub powerbanka. To mamy trzy porty już i czwarty port to jest zwykłe U S B C, to jest chyba trzy, trzy i dwa, generacja druga, z tego co pamiętam. Tutaj możemy podłączyć mikrofon na przykład, więc cały zestaw nam rośnie bardzo szybko, ale bardzo kompaktowo. Mamy dalej rozmiar tylko i wyłącznie telefonu plus grubości może pół centymetra, no niech będzie centymetr całości.
A i tak całość mieści się dalej w kieszeni, no plus oczywiście kable w tym wypadku, których nie ma podłączonych, ale jesteśmy w stanie już tym zrobić o wiele więcej niż samym telefonem, więc mamy dysk, mamy mikrofon i mamy ładowarkę, więc wszystkie problemy, które mieliśmy do tej pory z telefonem, zostały rozwiązane. Ale co ten zestaw nam oferuje, jeśli chodzi o statystyki? Mamy tutaj do dyspozycji do tysiąc pięćdziesiąt megabajtów odczytu i do tysiąca megabajtów na sekundę zapisu, czyli około jeden gigabajt odczytu i zapisu. Dysk S S D, czyli ta malutka część, ma uszczelnienia I P sześćdziesiąt pięć, czyli to znaczy, że jest pyłoodporny i wodoodporny. Dodatkowo był testowany i jest odporny na upadki do jednego metra, więc to jest właściwie standard, jeśli chodzi o takie dyski, one nie mają ruchomej części w środku, więc są bardzo bezpieczne, ale możemy to jakby wziąć na nowy poziom użytkowania. Wydaje mi się, że mimo tego, że to jest bardzo użyteczne, mimo tego, że to jest bardzo kompaktowe i bardzo łatwe w użyciu, da się z tego zrobić coś więcej. Możliwości i kombinacji jest oczywiście bardzo wiele, ale moja wygląda mniej więcej tak. <laughs> I zawiera oczywiście wszystko, co potrzebuję, czy czego potrzebuję do filmowania tak kogoś, jak i samego siebie. Wystarczy odwrócić ten mikrofon i wszystko działa jak trzeba. Więc tak w skrócie mamy tutaj do dyspozycji mikrofon Roda, który jest podłączony do tutaj bezprzewodowego mikrofonu od Hollylanda, który łączy się tutaj ze swoim hubem, który połączony jest z hubem od Lexara, kablem U S B C, który łączy się z telefonem właśnie przez port U S B C na spodzie telefonu i całość oczywiście współgra. Musiałem oczywiście troszkę zasymulować tutaj ładowanie tego telefonu, ponieważ nie potrzebuję tego w tym momencie, ale podłączyłem kabel, który może być podłączony do powerbanka czy do ładowarki i całość może stać na statywie przez cały dzień. Jest to bardzo łatwe, bardzo użyteczne i mamy tutaj zestaw, który pozwala na naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o pracę z telefonem, ponieważ zwiększa nasze możliwości kilkukrotnie. Już nie jest to tylko telefon z kamerą i wbudowanym mikrofonem, ale jest to profesjonalny mikrofon. Mamy bardzo dużo miejsca na dysku, mamy drugi mikrofon, jeśli trzeba nam po-, połączenia jakiegoś zdalnego, powiedzmy. Ten niewielki mikrofon od Hollylanda mogę w każdej chwili zdjąć i zapiąć na samego siebie, powiedzmy, w ten sposób. Tutaj on ma taki mały magnes, teraz nie mogę tego zrobić jedną ręką, ale mogę zrobić coś w tym stylu i jego mogę teraz użyć, aby połączyć się właśnie z telefonem, używając huba od Hollylanda, więc nie muszę używać tego shotguna, mogę zrobić wszystko bezprzewodowe. I ten zestaw ma drugi mikrofon, którego teraz akurat używam, ale mogę mieć dwóch rozmówców, e, którzy używają właśnie tych mikrofonów bezprzewodowych. Nie muszę stać przy nich, mogę być troszkę dalej. Tutaj w Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkam, jest, e, takie zajęcie czy zawód, powiedzmy, gdzie na ślubach, e, młodzi, e, powiedzmy, influencerzy to nazwijmy, filmują właśnie cały dzień, cały ślub na telefonach i używają tylko i wyłącznie telefonu i ewentualnie jakiegoś małego gimbala albo statywu, ale wygląda to tak, że po prostu całość jest filmowana w ten sposób, w pionie i używają tylko i wyłącznie telefonu, mają audio z telefonu, wideo z telefonu i te baterie trzeba ładować co jakiś czas, mają po dwa, trzy telefony ze sobą. Dzięki temu zestawowi cały ten zawód ma sens. Wystarczy, że odwrócę ten mini statyw, czy, czy uchwyt w tym wypadku powiedzmy, do pozycji pionowej i mamy cały zestaw, który działa niesamowicie, jeśli chodzi o właśnie tego typu pracę. Więc możecie w ten sposób, bardzo łatwy sposób, stworzyć dla siebie niszę, jeśli chodzi o rynek na przykład ślubny, czy powiedzmy innych eventów, innych imprez. Jest to coś, co jest w Wielkiej Brytanii bardzo popularne. W Polsce może tego jeszcze nie ma na takim poziomie, ale jest to jakby praca dla młodych ludzi, którzy są przedsiębiorczy, którzy chcą stworzyć coś swojego i chcą robić to profesjonalnie. Więc nadal możesz używać swojego telefonu, niezależnie od tego, co to jest, ale dodatkowo masz profesjonalny mikrofon, miejsce na dysku, ładowarkę, uchwyt i nawet dwa lub trzy mikrofony, jeśli to jest potrzebne. Moim zdaniem jest to niesamowite rozwiązanie dla kogoś, kto chce stworzyć swój własny biznes na podstawie mediów społecznościowych, czy to influencer, czy to jakiś twórca treści na media społecznościowe dla firm, dla osób prywatnych, na jakichś imprezach typu śluby czy urodziny. Jest to coś, co da Ci ogromną władzę nad tym telefonem, który zazwyczaj jest po prostu ograniczony do tego, co nam daje twórca tego telefonu, czyli w tym wypadku powiedzmy właśnie aparat i wbudowany mikrofon, które, nie oszukujmy się, nie są idealne. Aparat oczywiście tym zestawem nie zmienimy, ale mikrofon możemy wymienić na profesjonalny, bardzo dobry, dobry, drogi sprzęt, jeśli chcemy. Nie musimy kupować drogiej kamery, możemy nadal używać telefonu przez długi czas, a mikrofon, nawet jeśli zmienimy w przyszłości sprzęt na właśnie kamerę profesjonalną, to możemy dalej używać właściwie wszystkiego w tym zestawie, może oprócz samego telefonu właśnie. Treści w formacie pionowym są bardzo popularne dzisiaj i myślę, że zostaną na dłużej i mimo tego, że nie jestem fanem tworzenia tego typu materiałów, to jest to coś, z czym musimy się liczyć, dlatego że to nie przestanie istnieć. To będzie z nami przez długi czas, więc musimy w jakiś sposób się do tego nastawić czy przyzwyczaić, więc taki właśnie zestaw, mimo tego, że firma Lexar mi nie płaci za to, za tą recenzję, wydaje mi się, że jest świetnym rozwiązaniem dla każdej młodej osoby, która chce właśnie zacząć coś nowego, coś interesującego i coś, co można robić z pasją, dlatego że to nam daje wielkie możliwości, to nam daje o wiele więcej niż nasz budżet może nam pozwolić, a jednocześnie pozwala na rozbudowę tego sprzętu dzięki jednemu małemu urządzeniu, które się mieści dosłownie w kieszeni. Zdaję sobie świetnie sprawę, że ten zestaw teraz wygląda na ogromny i dość skomplikowany Ale bardzo chciałbym wiedzieć, co Ty sądzisz o tym urządzeniu. Czy Ty jesteś osobą, która może być zainteresowana tym właśnie dyskiem i hubem U S B C dla Twojego iPhone'a, czy innego telefonu, dlatego że każda marka działa z tym właśnie zestawem. Daj znać w komentarzach poniżej, czy jest to coś, co możesz rozważyć jako narzędzie pracy, czy jest to urządzenie, które ułatwi Twoje życie czy pracę właśnie dzięki temu, że da Ci więcej możliwości użytkowania swojego telefonu bez dodawania zbędnej wagi i ogromnych narzędzi. Ja tutaj oczywiście troszkę za daleko się posunąłem z, z tym rozwojem tego systemu, powiedzmy, czy tego zestawu, ale zawsze, w każdej chwili możesz ten zestaw ograniczyć tylko i wyłącznie do samego telefonu, dysku i huba. Całość zmieści się w Twojej kieszeni, jest bardzo łatwa w użytkowaniu, bardzo lekka, nie doda właściwie nic, jeśli chodzi o wagę do Twojego zestawu, jeśli tylko chcesz taką ilość sprzętu mieć ze sobą, a jednocześnie daje Ci możliwość rozwoju na naprawdę wysokim poziomie. Bardzo chętnie podyskutuję z Wami na ten temat w komentarzach poniżej, a tymczasem pamiętajcie, że wszystko, co robicie, ma znaczenie, a Wy jesteście wartościowi. Cześć! Czekaj! Zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze. No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.